Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sentino Pogoda dwanaście i dzisiaj będziemy testowali cały nowy sezon w Fortnite. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji. Pierwsze to, co w ogóle zauważyłem, to że dodali oblok do Fortnite'a, więc zapowiada się, no, ciekawie. No ja nie będę już przedłużał i zapraszam do oglądania. No tak, jak widzimy, to na mapie startowej nic się nie zmieniło. To w sumie tak się jak ja nie, nawet nie patrzę na zmiany na tej mapie startowej, bo ja tutaj nawet nie wnikam, o co tutaj chodzi, jak, gdzie, dlaczego i czemu. Dobra, jakbyście, jakbyście pytali w komentarzach, dlaczego ja mam odblokowane te miejscówki, to ja próbowałem nagrać wczoraj ten filmik z jakieś, nie wiem, kilka razy. Dokładnie wiem jaką liczbę, ale wam zostawię w komentarzu, żeby, żeby się zgadli. Nie wiem, o co chodzi z tymi ikonkami tych sejfów, z te, tych takich sklepików takich i z tym pociągiem, co się zmieniło. Nawet nie wiem, o co chodzi z tym pociągiem, co on ma, co mu się stało, on ma, nie wiem, garba jakiegoś chłopie z sejfu. Dobra, wygląda... Och, tu i jak tu skrzynek dużo jest, ej. Dobra, już mi się to podoba. Czy tak... Matko boska. Co ja mu dałem? Double pompa nowa. Zobacz, zobacz, chłopie. Co dzisiaj w kinach. Dawaj tego biga. Teraz nie wiem, czy wziąć to, czy to. Dobra, biorę minisy. Minisy będą lepsze. Mi się wydaje. Wbijamy do banku, dzień dobry. Ja tu przyszedłem wypłacić, znaczy zabrać pieniądze, ale ogólnie to chciałem powiedzieć, że w tego wypłacić, to się ma mordo, co tam? Jak się czujesz? O, jest. Termit. Potrzebujesz złota, po prostu je ukradnij. Termit potrafi stopić najtwardsze sejfy. Czyli, tak rozumiem. O, dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. Okej. Jakiś pasek się na górze pojawia, dobra, dobra. E, nie ogarniam, nie ogarniam. Proszę mi powiedzieć, o co tu chodzi. A, okej, dobra, już wiem, o co tu chodzi. Ja się, ja się może zabuduję, poczekam, aż się otworzy. A to co mi tutaj? Dobra, jest gościu, jest gościu. Jo, on mi tutaj jest. Czego ja się w niego wpierdzielam? O kurde, bo ma autopompę. Denerwujemy trochę zioma, że tu jestem w strefie, a on nie.
Dobra, dobra. O! No fajnie, że mam tu impulsy, więc ja mogę się udać się teraz spierdzielić, nie? No to będzie kampił na mnie. Taki śmieć. Dobra, on tu, on tu już wlazł już. I tak dobudujemy teraz. Co to jest? Pobieram to. O, podmienił. A ty mnie wkurzasz, chłopie. Nie wiesz co? Patrz to. Patrz to, jaka detonacja! Co ja, co ja chłopowi zrobiłem? Giniesz. Mamy to. Detonacja. Co to jest? Czekaj. Masywna, dziw masywna dziwaczna kryptowaluta niewiadomego pochodzenia. Pieniądz idealny do czarnorynkowych machlojek. Eee, chyba ej, mogę tu tutaj chyba. I co to za ciężarówka jest? Są jakieś ciężarówki? A tu będzie do tego, do sprawdzania w tym sezonie. Ja cię kręcę, ale ten sezon jest rozbudowany, tej. Podoba mi się ten sezon, ale podoba mi się to bardzo, strasznie mi się to podoba. Dobra, miniski. Pijemy, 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 pijemy. Teraz chyba wywalę tego, tego i wezmę sobie za to minisy. Spadamy sobie. O, motory wróciły z, z tego Mega City, co tu było. Ej, bo tylko żeby tu nikogo nie było, bo tu kurde fight był. Aha. No właśnie o tym mówię. Jest gościu. Jest gościu. Te. To jest dwóch gości. O, cię chłopie. O! Mityczne to. Dobra, lepsza pompa. Kupujemy to. O! Spadamy stąd. Dawaj, dawaj, to, dawaj tą G-klasę. O cię chłopie. No chodź tutaj. Chodź tutaj, twarda bania. Ono tu, twarda bania. Pokaż się. Dobra, nie to nie. Aha, no to fajnie. Impulsa mi zlogowała. Dobra, go widzę. Ojoj! I co? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Co się stało? Dobra, do mnie dalej strzela, on jest poważny.
O, ty jesteś powa-, o, ty kolego chyba... O, dobra, nie udało ci się coś. Coś ci nie pykło, kolega. Oj, oj, co się stało? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Dobra, o, la, la, dziękuję za... Uuu, aż trzy. Dzięki, dzięki, co, co? A, to, to, to ja to wiem, co to jest, bo to było w tam sezonie, kilka sezonów, jakby no nie było kilka sezonów, tylko to były tam, gdzie były te takie miejscówki i tam można było sobie brać jed-, chyba jedną z trzech mitycznych przedmiotów, tak mi się bodajże. Mamy te trzy kryptowaluty, dobra, ja idę chłopie na zakupy. Super edycik dla widza, u, ja, ja, trochę, trochę się tam chyba, trochę się tam zatrzymam, a zaliczam to. W ogóle sto pięć, nawet nie zauważyłem. To tak szybko zleciało? Kiedy? Co, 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 to taka duża strefa? To to pięć? E, dobra, nie wiem, podoba mi się to. Ale tego to nie miałem takiej okazji, że to pięć taka duża strefa, nie? Hmm. Wróciliśmy do punktu wyjścia, tak można powiedzieć. Z dwo-, cały czas, cały czas z dwoma tymi kryptowalutami. Kryptokorniszonki to są w ogóle. Biorę moje, to dawaj kryptokorniszonki. A bo w sejfach są... Bo wiem, że w sejfie są jeszcze tego, że w sejfie jest jeszcze gold, to ja bym sobie wziął golda, mam mało. Siema, wróciłem. O, jest, jest jeszcze gold. Już myślałem, że nie ma. To nie, bo co? Można! Ja chciałem powiedzieć, że fajnie by było, jakby te skrytki się dało otwierać. O chłopie. Kurde. Odkryłem nowy mit for Fortnite. Nowy mit Fortnite, zobacz jak. Czy chcesz się szybko wzbogacić? Napadnij na bank. W sumie to logiczne, nie? To jakbyś, jakbyś się pytał, nie wiem, pani od matematyki, jak łatwo zdobyć piątkę. Chłopie, na luzie, naucz się. Tak samo jak łatwo zdobyć pieniądze. Mordo, zapracuj sobie albo napadnij na bank. Ta druga wersja brzmi ciekawiej. Ukry, pięćdziesiąt? Ej. Zobaczmy. Gdzie lecę te?
Se... Ej, nie, dobra, to poleciałem daleko. No, co jest? No, zamaskowanym zakątku jest strefa. Dobra, kurde, wróciłem już same do punktu wyjścia. Czy tym razem na serio? Teraz już każdy tam będzie. Okej, z tyłu się biją. Dobra, widzę gościa. To sto trzydzieści dwa. Okej. O, zrobiliśmy to samo. Niemożliwe to jest. Co on rzuca te? Giń! Ja pierdzielę. Tu ja dostałem plus... Eza! Łatwo. Ja <laughs> jestem bogaty, ty. Łatwo. Jestem bogaczy. E, bo koroniarza biorę, koroniarza dobieram. Koroniarza też kradnę. Ej, proszę, żeby tam... E, bo tu jest med. Chciałem powiedzieć, że proszę, żeby tam można było meda kupić, a tu jest med. Dobra. Pożyczę, kolego. Dzięki za meda. Co on za twierdzę wybudował? Co, co to jest w ogóle? Co to jest? Nie, on serio sobie fort wybudował, ten taki, ten, on serio sobie forta fort wybudował. On sobie wybudował forta fort trochę krzywego. Ej, bo tego, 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 tego forta forta można zdetonować? Czemu to jest lock and load? Czemu to wygląda jak lock and load? O, to jest lock and load. Hmm. Ej, detonuję ci tam. Detonuję ci ten fort, kolego. Detonuję ci ten forta fort z Rosji. Dobra, wystarczy, mordo. E, wystarczy, już się zemściłeś. A to masz przedmiotami. A mogę tego? Mogę tu leczenie kupić? Byłbym bardzo wdzięczny, jakbym sobie mógł takiego... Taką big potę kupić. A, nie mogę, okej. On się strzy... Czekaj. Szybki też tam dalej jest. Nie, nie, raczej go tam nie ma. To tam jest gościu, chyba. A, jednak nie. Czegoś teraz zastanawiam, bo... To jest nie wiem, czy on tam jest serio, czy tam go... Czekaj, on tam się bije medalionista. Obok mnie jest kolejny gościu, więc mógłbym go spróbować dojechać, tylko nie wiem, czy on tam mi wyjdzie. Z mojej myśli. Dobra, wiedziałem, że on tam jest, wiedziałem. Co ty robisz, kurde? Co ty, kurde, robisz? Chodź, detonuję. Detonuję cię lock and loadem w Fortnite. Dobra, on też ma lock and loada.
Ta broń bez kitu powinna się nazywać Lock and Load. Dobra, on tam gościu mnie ze snajperki jeszcze bierze, więc mam lekki przypał. Dobra, on ma lekki przypał. Dobra, ja mam lekki przypał. O, to mam duży przypał, dobra. Rozumiem. Rozumiem, że ja nie mam strefy jeszcze. Nie! Kurna.
To było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji. Sezon oceniam na dziesięć na dziesięć. Bardzo mi się podoba, jest bardzo rozbudowany. Mam wiele szalonych pomysłów na kolejne odcinki z Fortnite'a, więc oczekujcie na nie. I no, widzimy się w kolejnych filmach. Siemano.